Witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku The Dark Souls. Chciałbym jedno coś powiedzieć. Nagrałem wcześniej odcinki, ale niestety coś się z nim stało. Pokazywało, że błąd nie można było skonwertować. Potem udało się skonwertować, ale kolejne jakieś błędy. Wirus! I nagle wirus mi się pokazał. Musiałem usunąć te filmiki i straciłem filmy, a przez co... No cóż, moją satysfakcję z tej gry. Niestety wiem, jak tu się poruszać po tym terenie, no cóż, już tak bywa. Mnie to wkurza strasznie. Nie wiem, czy tak się ciszej zrobiło, ale dobra. Chyba że tutaj się naruszyło kabel mój. Dobra, nieważne. Ja wiem, że tu są fajne znajdźki, jak pokonasz tamte szkielety, bo tam są szkielety. Całkiem proste, tylko że trzeba trochę cierpliwości, a główną drogą to jest tam trzeba pójść. Mnie to trochę zawiodło. Ten koleś mówi zagadkami strasznie, ale ogólnie mówi o dzwonach, które trzeba uderzyć. Jeden jest bardzo nisko, drugi jest bardzo wysoko. My najpierw pójdziemy na szczyt. Bo na szczycie są łatwiejsi przeciwnicy, a jak pójdziemy niżej, to jest trudniejsi. Nie jesteśmy na to gotowi, moim zdaniem mówiąc. Tutaj poziom czwarty. No i zaczynamy odtąd. Właśnie tak. Wezmę wiarę. Nie wiem, co nadaje dokładnie, ale <coughs> wezmę, dam to do dziesiątki, może będzie tak ładnie. Dam witalności i zwinności. Tak ładnie będzie. Potrzebuję człowieczeństwa. Korzystam jedno. Powiem szczerze, że nie wiem, co daje mi to człowieczeństwo. Znaczy, ja tylko używam je, żeby odwrócić pustkę. Ale właśnie nie wiem, jaka jest zaleta odwracania pustki. Na początku myślałem, że to jest, <coughs> że pozwala nosić drugie tyle estinusów. Z czego okazało się, że nie. Nie wiem, co to daje, ale na razie tylko widzę taką zaletę, że po prostu przywraca nam wygląd postaci do normalności. Jakby tak można to powiedzieć. Ech. Najpierw chcę pójść na te szkielety, bo tam są bronie. Może jedna tam broń ciekawa jest.
I ogólnie zacząłem też jeszcze raz to zagrać, więc tak naprawdę te punkty, cóż, nie zmieniają się, bo takie same ilość punktów, bo zauważyłem to. Bo pamiętam, te 2300 wychodzę tam z 2300, to samo wychodzi. Ale do czego zmierzam? No po prostu zmieniłem sobie dar, który miałem. Lornetka okazała się nieprzydatna, no bo powiem szczerze, że jak brałem łuk, to identyczne przybliżenie dostawałem, tylko celownik troszeczkę ten, ale celownik tak lekko, ciutko przeszkadza. Teraz zbieram te wszystkie fanty tutaj, które pamiętam, że tu są. Tutaj można sobie bezpiecznie zejść, tu jest mnóstwo skrzyń. Ja myślałem na początku, że to są jakieś pułapki, bo dużo skrzyń w jednym miejscu to... Oj, klatkuje coś. I jeszcze wyłączyłem rozmycie i anti-aliasing. Nie wiem, czy coś pomoże to, bo nie wiem, dlaczego tak klatkuje mi tutaj w tej grze. Nie wiem, czy to przez wysoką grafikę. Zresztą grafika... Nie można zmienić grafiki, tylko po prostu ustawiasz czy ostrość, czy oczywiście anti-aliasing lub rozmycie ekranu. Ale widzę, że chyba nie musiałem chyba tego wyłączyć, po prostu znowu mam jakieś dziwne. Talizman Lioda, przeczytałem to wcześniej. To powoduje, że łącznie z nami nie możemy używać Estinusów. Gdzie to jest? Nie wziąłem? A, nie wziąłem. No widzicie. On mi jest potrzebny do rozwalania szkieletów. Od razu powiem. Szkielety są strasznie odporne na cięcie i stal. Szkielety nie mają oczywiście ciała, tylko mają, no co, same kości, no kurde, no co ja będę dużo mówił. Bo broń cięta jest dobra właśnie na te, którzy mają mięso, <laughs> tak bym powiedział. A kości, no cóż, kości trzeba połamać, a dobre do łamania kości jest właśnie ten młotek, tak bym to nazwał. Takie kategorie młotów. I takie szkielety właśnie tu powstają. One są trudne. Oczywiście szkoda, że nie widzieliście, jak ja się męczyłem z nimi, ale mam na nich strategię, tak. Ten robi dwa ciosy, teraz ja się na niego rzucam i on się automatycznie rozkłada. Tylko z nimi najlepiej z dwoma. Wtedy szybko się go pozbędę. I widzicie, spory większy damage. Ten coś kombinuje. Dobra. To jest cios. O kurde.
Okej. Udało się. Ten cios, który właśnie robi, tak obniżył miecz pod swoją piersią, to właśnie on był przygotowany na nasz cios. Jeśli byśmy teraz mu przyłożyli, zadałby nam potworny damage. Tutaj powstaną kolejne szkielety. Jest tutaj jeden taki menel, chodząc dosłownie. To jest ten z wielkim mieczem. On dziwny robi schizy, ale on chyba teraz nie zamierza. O matko, postać mi zrobiła nie to, co chciałem. O, właśnie zrobiło to co mówiłem! Dobra. Ten się zablokował. Dałoby się tego rozwalić, bo on jest najbardziej wkurzający. Dobra. Ten atak z wyskoku jest najsilniejszy, bo całym ciężarem ciała naszym uderzamy i to jest bardzo mocny. Najmocniejszy zresztą atak. A zresztą jak ja jeszcze trzymam w dwóch rękach, to wyciągamy z tej broni maksimum obrażeń, jakie tylko możemy wycisnąć. Sami widzicie, jak ja musiałbym 6 razy uderzyć szkieleta, a tak to wystarczy, że 3 razy tak skoczę i szkielet leży. Wszystkie kości połamane, dosłownie. Te szkielety lubią robić psikusa. To są gesty. To jest tylko po to, jak grasz się z kimś w kooperację, ale żaden z moich znajomych nie ma tej gry, więc nie mam z kim tu grać w kooperacyjnie. Wiadomo, że też są inne misje kooperacyjne, bo cóż, jakby te same misje to... O, <laughs> zdążyłem go powalić. Dobra. Widzicie? Jak się zna odpowiednią taktykę na każdego przeciwnika, to on idzie jakbyśmy się z nim bawili. No. Okej. Tam jest wielki skurczysyn, generał tych szkieletów, ja bym tak powiedział. Ja tak go nazywam. Wstaniecie? O, wstają. Ja staram się tak wychodzić na wzrok, żeby przyszły do mnie albo po jednej, albo... O matko. Ja chcę zaznaczyć przeciwnika, on obraca mi postać. Widzicie? Nawet lekkie uderzenie powala go, chyba że zablokuje. To tylko jeśli zablokuje. To go może nie powalić. Dobra, bo ja nie chcę, żeby ten duży mnie zahaczał od razu. Dobrze, nawet dwa lecą.
No i właśnie za to nie lubię tego... Kurde. Trzeba uważać też na niego, bo on bardzo długo daje ten cios. Chciałbym mieć ten jego miecz, bo wiem o tym, że z każdego przeciwnika da się zdobyć broń. Bo na przykład oni używają pałaszy. Te szkielety używają ciętych ciosów, a co na nas to idzie, na nas są mocni. I zobaczcie, jaki tutaj skurwiel. Na niego właśnie jest właśnie dobry ten Mordecai, Morgenstein. Jeśli w odpowiednich momentach uderzymy, to on od razu padnie. Patrzcie, i on pada jak... O kurwa. Ty, może się przeliczyłem? Ale kurde, bo to źle zrobiłem. I teraz uderzę go. Dobra. Poszedł. Padł. I 500 za niego dostajemy. Zobaczcie, jaka piękna sumka. Tutaj jest miecz dwuręczny. Tak. A co się okazało? I to jest właśnie wynik tego trupa, że ja... Patrzcie, lornetkę znalazłem. Opłacało się? A to tam to trwało, nie wiem, 5 minut przechodzenia, no to wolałem już wrócić i wziąć coś innego. Wziąłem ten naszyjnik, nie wiem po co. Coś, co jest bezsensowne w ogóle i nieprzydatne, bo na przykład z tymi kluczami to mogę za 1000 dusz od tego handlarza tam w zamku kupić. Kupić klucze do całego tego zamku. Nie kupowałem tych kluczy, bo nie kupowałem tego klucza, bo miałem ten główny klucz i szczerze powiem, że już skoro te dusze, a czy mogę zabijać cały czas te same osoby i po prostu kupić potem sobie ten klucz, no to na jedno wychodzi. Oj, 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 bym tu zapomniał. Tutaj jest jedna duszyczka do wzięcia. Tak, i jeszcze tam jedna jest. Tu jest ten kruczek, co nas przywiózł. Pewnie nas zabierze z powrotem, jak wykonamy tu swoją misję. O. Jeden duży. A, że zapomniałem zrobić jedną rzecz. Strzały. I ja na miejsce tarczy biorę ten łuk.
Czemu? No zobaczcie. Zamieniam na łuk. Ktoś do mnie jeszcze podejdzie, to mogę go jeszcze trzasnąć, prawda? A gdy chcę użyć łuku, to chcę, żeby atakował, on automatycznie chował ten i mogę używać łuku oburącz. Teraz mam przybliżenie, zobaczcie jakie przybliżenie. Mogę sobie jeszcze tak przybliżyć. No. Gdy już go nie chcę używać, to po prostu biorę... O matko. To po prostu zmieniam broń na tarczę i... Zobaczcie, już idzie to całkiem sprawnie. Zauważyłem minus tej łowczyni. Mag może sobie strzały, bo on ma też to samo co z łowcami, a czy to samo co inne postacie. Ma ograniczoną ilość użyć czaru i praktycznie mag tak, dosłownie jest jak wojownik, tak samo musi się bić z innymi, tyle że używa lekkich szat. Ogólnie nie ma sensu schodzić tam niżej, bo tam przeciwnicy są już nieco trudniejsi. Uwierzcie mi na słowo. Przeciwnicy nie są prości. Tam na dole. Tam są też szkielety, ale tam się pokazują coś magicznie szkielety i to mnie przeraziło. Dobra, ten chyba wykonuje 3 ciosy. I na strzała pada. Dobra. No i właśnie tu jest problem z tym rzucającym. Czekajcie, czekaj. Spróbuję sprowokować tego. I teraz mu przyłożyć. I tak. I koniec. Dziękuję, do widzenia, dobranoc. Dobra. Po to duszę chyba pójdę zaraz, bo ja chcę najpierw tego bombowca. Dobra. Poszedł. Jeszcze tamten. O, ten to lubi skakać strasznie. Strasznie lubię nazywać przeciwników. Nie mówię o takich nazwach jak skurwiel, bo to są już tacy generałowie, bossowie. Ja zauważyłem też, że jest duszyczka tam, tylko <laughs> pytanie mam, jak mam się tam dostać? O tam. Tak nad moją głową będzie. Tam też coś jest, to na pewno nie jest duszyczka, to jest na pewno przedmiot. Ale jak tam się dostać? Ja widzę, że mógłbym tam może spróbować wskoczyć, ale na 100% będę spadał tam w dół. I jeszcze jedno, jak z powrotem? Nie, ja sobie podziękuję na razie. Może przy innej okazji.
O, a to te plamy, dowiedziałem się. To są bo jestem podłączony pod Windows Live. To gra jest podłączona. I mogę sobie dotknąć plamy krwi i zobaczyć, jak zginął gracz, który był w tym miejscu. Ewidentnie możemy tylko poznać, pomyśleć się, co tu się stało. Ja się domyślam, że albo dostał od granata, albo toporem dostał. Ale strzelam na to pierwsze. To jest fajne nawet. Pewnie tak samo gracze widzą też moją śmierć. Kurde, czekajcie, bo tu jest ten szczur, a ja wolę go od razu uciapać. Tutaj nieraz miałem tutaj wiadomość <laughs> uderzenia cięte, me gusta <laughs> miałem tutaj. Te kraty nie da się otworzyć od tej strony, tylko od drugiej. O, tutaj gracze, to są gracze piszą, te takie pazury teraz. Powodzenia, ocena 15, to strasznie dużo powodzeń. Tutaj będzie teraz mi pewnie lagować. O, może coś dało ten anti-aliasing, bo mniej laguje. O, uspokoiło się nawet. Nie, to coś chyba dało jednak. Jebut! Przeciwnicy są niebywale prości i przewidywalni. Poznasz przeciwnika, to już wiesz, co on zaraz zrobi. Tutaj też ma bomba zapalająca, a ten to był rzucający i czasami właśnie od nich wypada. Dobra. Niedawno też odkryłem takie różne miejsca, tak jak na przykład te. Można zejść. Tu jest drabina. Tam też czekają. Patrz, i tutaj można wskoczyć. Trzeba na sprincie, w odpowiednim momencie jebut. Proszę bardzo. Człowieczeństwo. To jest bardzo rzadka dusza i bardzo dobrze, że ją znalazłem. To jest chyba jedna z rzadszych. Bo cóż, daje nam człowieczeństwo. <laughs> A tutaj szczerze powiem nie byłem, a teraz to zauważyłem. Okej. Duża dusza zaginionego nieumarłego. Tutaj chyba nie mogę wejść na górę, więc mogę tylko zejść na dół, ale coś mi się zaraz spojrzę sobie, tylko czy tam coś na dole jest. Nie, pseudo bezpiecznie. Powiedziałem pseudo.
Dobra, dwóch zdjąłem na szczęście. Na początku myślałem, że to są wybuchające beczki, a to się okazało, że nie. Ja się cieszę, że to nie są wybuchające, tylko takie, nie wiem. On tak wiszał, żeby tylko <laughs> wejść i nas zabić. To mnie rozwala, ale dobra. To jest pewnie, żeby wejść z powrotem, bo jeśli tak, to pójdę tam dalej. Nie. Po prostu nic tu nie ma. Okej. Okej. Gitara. Tam się coś rozdupczyło. Wow! Okej. Tu jakaś duszyczka. <laughs> Poważnie po to szłem? Śmieci. Szedłem, znaczy się. Aha, to jest ta drabina pewnie... Ta. O, tam coś jeszcze jest. O, tam był gracz. Przechodził. Ale da się tam jakoś dostać? Da się. Tylko trzeba wiedzieć jak. Ha. To ciekawe. Dobra. O, krytyk właśnie mi wszedł. Od pleców. Cios z tyłu zawsze jest krytyczny. I to zawsze jest, i przeważnie jest taka animacja, tylko czasami, nie wiem, to nie trafiam i... Albo po prostu ja mam niefarta. Dobra, nie chcę się w to bawić, nie chcę mi się tam wchodzić na siłę. Spróbuj zeskok, no ta. To czasami są takie pomysły. A zawsze ja tak delikatnie podejdę, sprawdzę sobie. Nic tam kurwa nie ma. Dobra, przejdziemy przez światło. Tu zawsze te włosy się bugują, nie wiem dlaczego. Ale to może już tak gra ma. Może nie moja wina. O, i tu było najlepsze. Ja to sprintowałem, żeby tam przeskoczyć, bo byłem ciekawy, co tam jest, ale za Chiny nie mogłem dać radę. Tutaj wyskoczyłem wielki skurczysyn. Skurczybyk. Patrzcie, cała postać. Dziwne, że duży smok na wprost. Śmiechowo, że gracze to piszą, bo myślą, że nie zauważymy. Powodzenia. No i nie lubię tego momentu, bo tu jest strzelec i z jakiejś...
Akurat nam się nawinęli. Dobra, Eustachego wypiję, bo tak będę nazywał te mikstury, bo Estusy to raczej tak niekoniecznie mi w nazwie wchodzą. A Eustachy to fajna bajka kiedyś była, ale była. Nudziła mi się już potem. Dobra. Zmienię na tą tarczę, bo jest lepsza, ładniejsza. Gitara. Ta bitwa ma limit czasowy. Na zakończenie zwycięzca otrzymuje wspaniałą nagrodę pewnie. Koronę! Wspaniałą koronę. Dobra, zanim podejdę do tego ogniska. Ile mam tych punktów? Dobra. I tu są te śmieszni kolesie. Oni tylko coraz chodzą w kółko. A żeby uderzyć, to naprawdę mija trochę czasu. Ale najgorsze jest to, że jak jednego próbuję bić, a właśnie drugi zacznie. I właśnie na takiej zasadzie muszę. Patrzcie, najlepsze jest to, że jesteśmy nietykalni wtedy. <laughs> Przeszedł przeze mnie akurat. O, co tu będzie? <gasps> Ekstra! Zajebiście. Żebyście wiedzieli, jaka wspaniałą bronią jest włócznia. Spójrzcie, mogę dziugać, mam większy zasięg ataków, a co najlepsze, podczas blokowania przyjmę blok, oczywiście brakuje kondycji, ale mogę przynajmniej przyłożyć na przykład. Cały czas blokując. Lubię strasznie tą włócznię. Ona ma taki OP zasięg, że... I tutaj jest kupiec. Najgorsze jest to, że ten kupiec nie sprzedaje oprócz... Znaczy w ogóle inaczej. Nie chce przyjąć od nas żadnych przedmiotów za duszę. Tylko on chce dostać duszę za przedmioty. No jest nieuprzejmy, mu to wiadomo. No i patrzcie, otwiera domy w mieście nieumarłych, a my jesteśmy właśnie w mieście nieumarłych. Kosztuje 1000, co prawda, ale wiecie. To mogę więcej?
I tak pewnie... I tak będę ginął, a tak to klucz zawsze umożliwi nam dostanie się dodatkowych domów i dodatkowego fantu możemy znaleźć. To jest bardzo przydatne. Tu jest no, cała sterta nieumarłych. Za tarczy widzę, że jest trochę mocniejszy cios. Okej, trafiłem obu. Kurde, to był odruch. Bo grałem niedawno w inną grę, a właśnie tym przyciskiem użycia chowało się. Paweł! To diabła z tobą. Ach. Spokojnie, spokojnie. Zaraz mu się znudzi. Cholerny świat. Że się nagle przypomniał, że ja żyję. Gramy w Lola, la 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 la. Nie, nie mam ochoty na Lola teraz. Co to ma być? Uważaj na menu questów od... <laughs> Zbliża się ogień. Zbliża się cierpienie. Dobra. Zapalę tutaj. Odnowią nam się przeciwnicy. Coś wyda może z tego poziomu. Może trochę krzepy. Wiecie co? Mam przy sobie te dusze. To trochę właśnie coś takiego zrobię, bo to jest dobre jak ten, właśnie nam brakuje, a tak to zawsze wykorzystam, to jest taka rezerwa. Zawsze można to sobie wcisnąć i wziąć te dusze. I w ten sposób mam dostęp do większej ilości. Najfajniejsze jest to, że nieważne co byśmy tu walnęli, i tak wymaga ilość dusz. Na przykład ten ma 9. poziom, a jednak ten. Nie wiem, czy coś warte z tym cudem. Wiara. Problem niezbędny do używania cudów. Zwiększa siłę cudów i boskiej broni. Mnie to rozwala. Chyba siłę walnę. Tak, żeby było ciekawie. A, widzę, że ta broń nie chce siły.
To trochę mieszanie to się robi. Dobra, chuj, witalność. Więcej życia nie zaszkodzi. Nie należysz do pustki. Brak człowieczeństwa. Bez jaj. Ale znalazłem tam o jeden więcej. Użyję, jestem ciekawy. Proszę bardzo, mam człowieczeństwo. Poświęcić człowieczeństwo, by rozniecić ogień. Tak. To pewnie wiem, do czego da. Pewnie mi pozwoli na... Tak! Już wiem, na czym to polega. Jak znajdujemy takie ogniska, to mogę uzupełniać tylko 5 estunusów, a potem, jeśli je rozpalę na jeszcze bardziej, poświęcając przy tym człowieczeństwo, mogę je na 10 estinusów. A na tej mapie się przydaje tyle estinusów, bo tam jest jeden gościu w czarnej zbroi, który... Patrz, jaki mam zasięg. Widzieliście to w ogóle? To jest piękny zasięg tą włócznią. Nie dość, że włócznia jest jeszcze mocna. Zaraz, ale jeszcze sobie sprawdzę tylko, jakie parametry, do jakich parametrów należy włócznia. Aha, to i to. Szkoda, że żadnych efektów dodatkowych nie używa, ale trudno. To jest najlepsze. Oni tak samo używają włóczni. Na przykład, żeby do nich ten... Muszę tak zrobić? O matko! Ten zaczął uderzać, no. A, pokazuje chyba jednego kolesia, który też ma z tym. I proszę bardzo, kopnięcie powoduje, że odsłania.